Solarygrafia jest techniką fotograficzną, która operuje bardzo długimi czasami naświetlania. Te czasy naświetlania mogą się wahać powiedzmy od, tak od tygodnia najkrócej, aż do pół roku, a nawet, nawet kilka lat. Solarygrafiści konstruują swoje aparaty fotograficzne z puszek po napojach, pudełkach po cukierkach, szamponach. Rolę obiektywu spełnia mała dziurka wykonana zazwyczaj w jakiejś folii aluminiowej albo we fragmencie puszki po napoju, wykonana igłą. Otworek jest bardzo mały, nie ma tam żadnej soczewki, żadnych elementów skupiających. Jedyną rzeczą, której nie możemy znaleźć w domu, jest czarno-biały papier fotograficzny. Może być przeterminowany, może być znaleziony gdzieś w, gdzieś w starej ciemni fotograficznej, na strychu wujka. Ten papier wkładamy do wykonanej kamery solarygraficznej. Szczelnie zamykamy za pomocą taśmy izolacyjnej czarnej. Kamerę instalujemy w zaplanowanym miejscu, no i uzbrajamy się w cierpliwość. Czekamy tydzień, miesiąc, może pół roku. W zależności od długości naświetlania obraz będzie bardziej wyrazisty i na niebie pojawi się więcej zakrzywionych, czasami przerywanych linii. Te linie są to ruchy słońca. Każdego dnia słońce zmienia swoją pozycję na niebie, wschodzi na wschodzie, góruje, zachodzi na zachodzie. W zimie jest nisko nad horyzontem, w lecie jest wysoko nad horyzontem. Rozpiętość wysokości tych linii pokazuje nam upływ czasu. Solarygrafiści są y, takimi fotografami, którzy jednocześnie wykonują taki performance. Zostawiają cząstkę samego siebie, aparat wykonany własnymi rękami, w miejscu publicznym. Ten aparat jest y, możliwy do zniszczenia, jest podatny na wpływ warunków atmosferycznych. Może się zdarzyć też tak, że drzewo, na którym powiesiliśmy aparat solarygraficzny, zostanie ścięte. Wszystko może się zdarzyć w ciągu półrocznego czasu ekspozycji.
Rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie ogłoszony rokiem Edyty Stein. Zostałem zaproszony do projektu, który w jakiś sposób miałby ukazać jakiś aspekt tej postaci świętej, która żyła we Wrocławiu. Znajdujemy się w domu Edyty Stein. Są też miejsca, które odwiedzała Edyta Stein, w których przebywała, na przykład uczyła się na Uniwersytecie Wrocławskim. Celem projektu było uchwycenie miejsc związanych z Edytą Stein we Wrocławiu. Są to miejsca jakby materialne, które wpisują się w nasze miasto. Przebywamy w tych samych miejscach, w których ona przebywała. Jej tu nie ma, nie zarejestrowała się, można powiedzieć, fizycznie. Na solarygrafii zapisują się tylko obiekty, które pozostają w niezmiennej relacji z kamerą. Wszystkie obiekty, które są w ruchu, osoby ludzkie, zwierzęta, samochody, tramwaje, wszystko co się porusza, nie zapisuje się na solarygrafii z powodu bardzo długiego czasu naświetlania. Jedynie to, co jest niezmienne, rejestruje się na zdjęciach solarygraficznych. W chrześcijaństwie słońce jest symbolem Chrystusa, który będzie obecny na każdej solarygrafii w jakiś taki permanentny, ale też taki nienachalny, podświadomy sposób. Chcemy odbiorcę wprowadzić może taki jeden krok w sferę sakrum, aby mógł obcować z wiecznością, z czymś, co jest ponadczasowe i kieruje nasze myśli do tego, co było, do historii Edyty Stein, która przebywała tutaj, w tych miejscach. Chcemy, aby widz za pomocą specjalnej aplikacji mógł zobaczyć na miejscu wykonania solarygrafii ścieżki słońca na niebie zapisane podczas półrocznej ekspozycji.